No to co? Powiedzieliśmy już sobie słów kilka na temat istnienia skryptów, przeświadczeń, które mimowolnie nabyliśmy w trakcie dzieciństwa, przejęliśmy je od naszego rodu. Powiedzieliśmy już sobie coś na temat tego, jak istotna jest akceptacja, przestanie szarpania się z życiem, próby bycia superbohaterem albo zabawy w Boga i odpuszczenie sobie, odpuszczenie próby zmienienia przeszłości. I w momencie, kiedy sobie odpuszczamy, przychodzi miejsce na coś, co jest niesamowicie istotne w naszym życiu. Na przeżycie i na odbycie żałoby. Na odbycie żałoby nie w sensie zalewania się emocjami, nie w sensie zalewania się trudnymi rzeczami z przeszłości, ale w sensie uhonorowania tego, że tak było i że mogło być to dla nas trudne. Odpuszczamy sobie. I wtedy pojawia się przestrzeń na to, że nasze serce mogło zostać zranione, że mogło nam być ciężko i że mogliśmy to wyprzeć w swoim bólu, nie wiedząc jak. Znajdujemy przestrzeń na to, żeby powiedzieć sobie: przepraszam, nie wiedziałem, że można inaczej. I tym będziemy zajmowali się już w sobotę na warsztacie Męskie Dynamiki Rodowe. Zapraszam panowie, do zobaczenia.